O! Tam chodzi piesek. A na pewno jeszcze coś tutaj znajdziemy ciekawego. Jakaś odpowiedź? Odpowiedz natychmiast. Należy za wszelką cenę trzymać reporterów i innych węszących z daleka. To by było niemożliwe, jakby ten psychopata, który tu się kręcił, był jednym z tych górników z tamtych czasów, ale z drugiej strony bym się nie zdziwił. Tylko ile on by miał teraz lat? No, dziękuję bardzo za światło. Tak, standardowo gdzieś zmieniam ten kierunek naszej trasy po to, żeby sprawdzić, czy nie leży jakiś totem. One są w miarę dobrze widoczne, ale problem polega na tym, że często leżą gdzieś w bocznej ścieżce. Okej. To jeszcze zanim tam wejdę, sprawdźmy to miejsce. Bardzo miło. Jakaś książka. Mike ma szczęście do książek w tej grze, trzeba przyznać. Chociaż przy poprzednim naszym spotkaniu było dużo przyjemniej. Okej, to jest chyba to pomieszczenie, które widzieliśmy wcześniej, czyli rzeczywiście to krzesło też, które widzieliśmy wcześniej, czyli rzeczywiście teraz rozumiem, co miał na myśli, mówiąc, że lubią sobie popatrzeć i dlaczego nas wpuścili tutaj tak naprawdę. Jeszcze spojrzę szybko, czy coś mogę zrobić, ale niestety nie. No dobra. O, pięknie. Prawo, lewo. W górę i w dół. A mogę? No właśnie, mogę chodzić. Właśnie gra ma czasem takie dziwne zachowania, że mamy przybliżenie na twarz bohatera, no i później wygląda to dość dziwnie. Dobra. Tu nic nie ma. Mógłbym teoretycznie iść dalej, ale mam wrażenie, że ta ręka chce się chyba z nami przywitać. Przybijmy grabę.
Zaraz, chwila. Moment. To ty mnie karmił?
Tym, czyli kogo? Wilki?
Kurwa! Ja nie mogę. Otwieraj się, no już!
Otwórz sidła, może tak. No to po nożu. Otwieramy sidła do końca. No nie chcę ich stracić, otwieraj.
O Boże. O, dzięki, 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 dzięki. O Boże, dzięki. O, kurwa.
Co nie zmienia faktu, że to chyba nie jest koniec naszych problemów. No i straciliśmy nasz nóż, czy też maczetę, czy cokolwiek to było. Okej, ale mamy palce. Wszystkie.
A to miejsce robi się coraz ciekawsze.
Okej, czy ja czasem tego nie widziałem, takiej dziwnej czaszki, gdzie w któreś miejsce upadła, chociaż to było w totemie stratę. Być może ta czaszka upadnie i ją stracimy. Znów... Wow! Znając szczęście nasze, trafię na coś ciekawego przy pierwszym podejściu.
O, ja jebie! Ale obrzydliwość.
O, do kolekcji. Na Allegro.
Okej, sprawdźmy to.
No dobra. Karta. Będziemy mogli się gdzieś odbić na zakładzie, tak, na wejściu.
I to tyle? To tyle. Zresztą swoją drogą pamiętam też, jak byłem bardzo młody. Ojciec zabrał mnie na wycieczkę do stoczni i właśnie pokazywał mi, jak działają te karty. Dzisiaj już jest to praktycznie niemożliwe. Wszędzie ta elektronika. Człowiek czuje się bardziej jak w więzieniu. Gdzieś wchodzi przez bramę do zakładu i musi się odbić. I jest wszystko co do minuty wyliczone. Okej, ale chyba mamy kolejne ciekawe znalezisko. Nazwisko zmarłego, zmarłej Sarah Smith. Niniejszym poświadczam, że zajmowałem się zmarłą począwszy od 8 marca 1951 roku do 24 lutego 1952 i widziałem ją żywą po raz ostatni w dniu 24 lutego 1952. Przyczyna śmierci: ciężkie rany szarpane brzucha, obrażenia wewnętrzne w obszarze jamy brzusznej, utrata krwi w wyniku obrażeń. Do jej śmierci doszło w wyniku działania przyczyn zewnętrznych, przemoc. Proszę wypełnić także poniższe pola. Wypadek, samobójstwo, zabójstwo, zabójstwo. Pochodzenie obrażeń, rany zadane ostrym przedmiotem, prawdopodobnie paznokciami. Dodatkowe uwagi. Ewentualne dodatkowe uwagi proszę umieścić w przewidzianym na to polu na odwrocie. Podpisano doktor medycyny Bowen i dodatkowe uwagi. Ciało zostało znalezione dopiero 6 do 8 godzin po śmierci. Fragmenty jelit i nerek zostały najprawdopodobniej spożyte przez napastnika. Gdzie ja jestem? Przyznam szczerze, że ten psychol, który zostawił na nas tę pułapkę, też nie do końca jakoś przekonał mnie do siebie, chociaż nadal liczę, że jest dobry. No to wio. Byle nie Jessica. Już raz się dałem złapać w taką pułapkę, oby nie było tak znowu. Nicholas Bowen, etykieta identyfikacyjna, zaatakowany przez jednego z pacjentów, śmiertelne rany, szarpane gardła. Coś takiego widzieliśmy u jelenia po drodze. Czyli nasz doktorek, który przeprowadzał tutaj badania, wygląda na to, że chyba nie żyje. Jeszcze sprawdzę szybko tę stronę. Ktoś tu dziwnie zamontował klimatyzację, muszę przyznać. Chociaż podobno też chyba jest to możliwe, że w piwnicy wstawić jednostkę zewnętrzną. No ale niech im będzie. Idziemy dalej. Wydaje mi się, że już wszystko... A, w ten sposób to działa, czyli mógłbym też się wrócić na początek gry z tą kartą i bardzo możliwe, że tak też się stanie.
Okej, kolego, już myślałem, że tego nie zabierzesz ze sobą. To nie, to przyznam szczerze, że w stoczni aż tak zaawansowanych systemów nie było. Tam tylko chodziło o to, żeby odbić godzinę. I cześć. Dobra, tu coś leży. Albo i nie. Strzałki mnie prowadzą w tamtym kierunku. Czyżbyśmy wrócili do naszej głównej sali? Przyznam szczerze, że trochę cicho się tu zrobiło. Co mnie specjalnie nie cieszy. Jak aż psychika to widzi twarz u góry gdzieś w tych cegłach, a to tylko...
Co jest? Pierdolę. Okej. Co? Okej.
Okej, brachu, wolę nie myśleć, ile podpowiedzi nas po drodze ominęło. I jesteśmy chyba na górze, czyli tam, gdzie miałem się teoretycznie wspiąć, gdzie też coś się świeciło tutaj. Wtedy jak patrzyliśmy tu na dół, o właśnie, tu coś wtedy się świeciło. Nie, nie schodź! Nie! Trzecie, Mike!
Tak, znowu tutaj.
Ciekawość. Akta ciekawość. No ale jedyne co mogliśmy spojrzeć tam przez okno chyba na miejsce, na które i tak spojrzeliśmy i nie wydaje mi się, że coś tam leżało. Mam taką nadzieję, tak się tłumaczę. Cóż zrobić? Trzeba iść dalej. No i teraz mamy przynajmniej sposób na tę blokadę. O! Nie, nie, nie boksuj.
Okej. Okej. Spokojnie, mały, spokojnie. Spokojnie. Dobra psina.
Zostańmy kumplami. Bardzo miło. Nie wiem, czy to rozsądne podchodzić, a może mogę cię... Rozumiem. Albo podejdź.
Dobry piesek, tak jest. Spokojnie. No, dobry piesek, tak. Hej, mały. Podoba się? Tak? A, każdy potrzebuje trochę miłości, co? Aha.
Dobra, i przyznam szczerze...
Hej, mały.
<laughs>
Podoba się? Tak? A, każdy potrzebuje trochę miłości, co?
To miło. Przyznam szczerze, że w tym wypadku totem okazał się bardzo pomocny.
Aha.
Nie wiem, jakbym zareagował, gdybym rzeczywiście wtedy nie dowiedział się, że no, gdzieś on tam jednak głaska tę psinę. Więc dobrze. Już wiem, jak totemy działają. Może przy okazji znajdzie się jeszcze jeden. Niestety były dwa psy. I o ile z tym wiem, jak sobie miałem poradzić, tak z tym drugim, no, może być różnie. Tu coś leży otwartego. Chętnie bym to podejrzał. Tam też widziałem na początku coś ciekawego.
A, więc stąd te cygara.
Tak. Pudełko cygar. Niech i tak będzie. No i tu znowu ciekawość. Żeby tym razem to nie była kolejna pułapka. Niczego się Mike nie nauczył. No to w górę. O! Aport?
Może dzięki temu wilki się nażrą i odpuszczą.
No dobra. Maczety już nie mamy. A my mamy coś dla pieska. Nim jednak pójdziemy dalej. Właśnie ciekawe, czy będę mógł wręczyć temu. Mamy teraz zajętą rękę, więc nie jestem w stanie go pogłaskać.
Jebany świr.
Okej. Mapa poglądowa. Mamy jakiś dokładniejszy opis w tym miejscu. Mapa góry, na której zaznaczono miejsca widzeń i ostatnich zaginięć wraz z datami. Wygląda na robotę kogoś z zaburzeniami obsesyjnymi. Myślę, że ogólnie, jeżeli gra nam nie wyjaśni całej historii, to jeszcze na koniec sobie przeczytamy te wszystkie wskazówki. Okej.
No, co my tu mamy?
Mike, tylko nie wsadzaj ręki przez kratę. Mike?
No bez jaj.
Ty świrze. Tylko żebyś... Wow, nie zestresował psinki. Tego się nie spodziewałem.
Mam cię.
Myślę, że on po latarkę sięga. No dobra. Czy jeden problem z głowy. Kość dla psa, a znowu tam było to przejście, gdzie ten psychol szedł, ale ono prawdopodobnie będzie zamknięte, jeżeli możemy temu psu dać kostkę. Prawdopodobnie. Pamiętaj, Mike, że wilki były dwa.
Tak jest. Dobra. Spokojnie, mały. Spokojnie.
W sumie jakby się zakumplować... O!
No, dobry piesek, tak.
Jakby się zakumplować, to moglibyśmy z nim razem iść tu przez ten cały pokręcony świat. O, tu jeszcze jest jakiś stolik. Pusto. Kanapa. Zobaczę, czy jeszcze jedną kość mogę zabrać. A jeżeli nie, no to czeka nas droga do wyjścia. Tylko dla drugiego pieska też, żeby tamten nie był zazdrosny, coś bym zabrał. No nie, niestety tego nie przewidzieli, ale tu jeszcze jest ołtarz, z którego też nie zrobimy użytku. No ciekawe, czy ta kość <laughs> miała jakiś wpływ na dalszą rozgrywkę. O ile tutaj oczywiście będziemy mogli teraz wyjść. A, w ten sposób. No to żeby tylko teraz się pies nie zestresował. Potulna psina. Trzeba przyznać, że dobrze wychowana. Okej. No pięknie. Znów masa miejsc. Przejścia, korytarze. Co najlepsze, chyba pierwszy raz mam takie wrażenie w grze, że im jesteśmy dalej, tym same lokalizacje są coraz ładniejsze. Zazwyczaj jest odwrotnie, że no, na początku jest ładniej, a później wychodzą pewne niedoróbki. Dobra, ja rozumiem, gro, gdzie ty chcesz mnie zwabić, ale też przypuszczam, że jak dobrze poszukam, to jeszcze coś tu znajdę. Przynajmniej totem. Właśnie totem to jest druga sprawa, na której mi mocno zależy w tej grze, żeby znaleźć ich jak najwięcej, żeby jednak jakoś tę historię tutaj zebrać do kupy. Czyżby obraz?
Cudem ocaleni.
Cudem ocaleni.
Uwieńczona powodzeniem akcja ratunkowa 12 górników więzionych w kopalni po katastrofie z 5 stycznia. Mhm. Cudem ocaleni, ale czy było warto? Totem. Oby biały. Póki co jak każdy wygląda na No tak. Totem śmierci. Dobra, czyli mamy podpowiedź. Nie używać ognia. Tak, mam nadzieję. Czyli jeżeli spotkamy gdzieś coś, jakieś miejsce, żeby użyć zapalniczki, unikać tego i w takim wypadku rozumiałbym doskonale, jak ten totem ma działać i w jaki sposób ewentualnie może zginąć Mike. No dobra, żeby tylko nie miało to miejsce za moment. Zobaczmy, co się tu kryje. Swoją drogą trzeba przyznać, że jest dość ciekawski, aż dziwne, że nie szukał zejścia do Jessiki, a pobiegł za nieznajomym. Dobra. To żartowałem z tą Jessicą, ona już... Mam nadzieję, że się jeszcze jakoś trzyma gdzieś tam na dnie. Tym bardziej, że widzieliśmy ją jeszcze w jakichś totemach fortuny, że gdzieś tam trochę bardziej rozebrana leży na dole. No właśnie. Czyli kiedy doszło do zdjęcia koszulki? Ewentualnie może jakoś w samej chatce to źle rozegraliśmy i mogliśmy ją rozebrać tam jeszcze bardziej, żebyśmy byli bardziej tacy męscy. Dobra, szukaj wskazówek, Mike. Szukaj. Mogłeś sobie wziąć tego kompana na drogę, to może pomógłby ci w poszukiwaniach, ale chyba nic nie było. Przynajmniej bądźmy dobrej myśli, że nic.
No jasne, zamknięte.
Mike, pamiętaj o pistolecie.
Okej.
A już myślałem, że zwątpię w jego inteligencję. O nie.